Angielski z przyszłością. Rozmowy Helen Doron English. Zaprasza Grzegorz Grabiec.
Dzisiaj jestem w Puławach. Moim gościem jest Tomasz Śniegocki. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Cześć. Jesteś tatą Mateusza.
Tak.
I ile Mateusz ma lat?
Mateusz ma prawie 13 lat.
A kiedy trafił do Helen Doron?
Jak przyszedł do żłobka, czyli miał około 2 lat tak naprawdę i zaczynał od samego początku tutaj cały kurs. Zaczęło się to od tego, że rozmawialiśmy zarówno z panią dyrektor, jak i z pracownikami i polecili mi kilka książek na temat, powiedzmy, nauczania dzieci. I z tych książek wynikało jednoznacznie, że tak naprawdę najlepszą rzeczą, jaką można zrobić, to rozpocząć naukę języka angielskiego, bądź też innych języków jak najwcześniej. I dlatego Mateusz został zapisany właśnie tutaj do tej szkoły. No i chodzi do dzisiaj.
Grzegorz Grabiec. Przedsiębiorca z 30-letnim stażem, marketer. Zarządza zachodnią częścią Polski w Helen Doron English od 2000 roku. Bloger, podcaster, podróżnik. Były kolarz.
Słuchasz podcastu Angielski z przyszłością.
A jak to się stało, że w ogóle tutaj trafiliście?
To było ogłoszenie. Szukaliśmy jakiegoś fajnego przedszkola dla niego. Przedszkola, żłobka, tak? Bo to najpierw był żłobek, później było przedszkole i no, uważaliśmy, że to jest dosyć ciekawa propozycja dla dzieci. I właśnie zapisaliśmy go do tego przedszkola.
Ale tu nie było chyba wtedy przedszkola, czy żłobka, czy był już?
Był.
Był już, tak? A i czyli angielski był jako dodatkowo oprócz.
On mieli tak, że było przedszkole, były tam jakieś elementy, powiedzmy, wprowadzane, natomiast dodatkowo oni chodzili również po normalnie już po zajęciach przedszkolnych, tak to nazwijmy, normalnie na dodatkowe zajęcia.
I teraz chodzicie tylko na ten angielski, bo rozumiem, że
Teraz już tak, no z racji tego, że Mateusz już jest w 7 klasie, więc tych wszystkich obowiązków jest więcej, więc chodzimy tutaj na angielski.
jak to widzisz w tej perspektywie, to jest ile? 12, 11 lat.
Około 11 lat.
11 lat. Jak to widzisz w tej perspektywie, jak ten angielski u niego się rozwinął w tym czasie?
Bardzo dobre jest to, że jest tu, można powiedzieć, że jest to rozwój taki w sposób naturalny tego języka, tak? Czyli dziecko uczone jest tak, jak uczy się normalnego języka naszego ojczystego, czyli jak się uczy języka polskiego. I to powoduje, że jest ta pewna łatwość tego nauczania.
Dzieci bardzo potrafią się bawić tym językiem. Najbardziej mnie utkwiła jedna taka rzecz, bo w młodszych grupach co roku są takie zajęcia pokazowe dla rodziców. I te zajęcia pokazowe właśnie dla rodziców prowadziła właśnie wtedy jeszcze, bo Mateusz chodził do grupy pani dyrektor, więc właśnie prowadziła pani dyrektor i zadawała im pytania. I w pewnym momencie zorientowała się, że dzieci nie odpowiadają dobrze, tylko celowo wymyślają coś innego, co powodowało salwy śmiechu zarówno u dzieci, jak i u pani dyrektor. I to dowodziło tego, że tak naprawdę dzieci bawią się językiem. Nie jest to nauka, tylko jest to tak naprawdę zabawa. Więc to jest duży plus tej metody.
Czyli Mateusz chodzi, uczy się, używa angielskiego na co dzień. Mieliście takie doświadczenie, że gdzieś na wakacjach czy z rówieśnikami?
To znaczy w tej chwili na wakacjach jeszcze nie używał, natomiast tu były takie, w czasie pandemii były takie spotkania online z innymi grupami z całego świata. I Mateuszowi się bardzo podobały te zajęcia właśnie z tego względu, że mógł porozmawiać, właśnie miał kontakt taki, że mógł porozmawiać po angielsku z innymi osobami na swoim poziomie. Oprócz tego Mateusz dużo słucha po angielsku, dużo pisze po angielsku na jakichś czatach, ma kolegów nie tylko z Polski, tylko właśnie z zagranicy. I z nimi normalnie pisze. Mało tego, czasami jest tak, że on woli porozmawiać po angielsku z kolegami Polakami, gdzie łatwiej im się to mówi po prostu, niż mówienie po polsku.
Tutaj z kolegami ze szkoły.
Nie, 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 nie. Z innymi kolegami. Z innymi kolegami, zarówno z Puław, jak i powiedzmy z kraju, bo Mateusz ma tam różnych kolegów, wiadomo. Teraz jak mamy wszystko online, to wszystko jest bliższe, łatwiejsze, kontakt jest lepszy, więc te dzieci się jednak łatwiej porozumiewają szybciej.
Jak ten <clears throat> jego angielski od drugiego roku życia wpłynął na jego taki rozwój edukacyjny, w sensie w ogóle na edukację?
To znaczy Mateusz na pewno, jeżeli chodzi o język angielski, na pewno czuje się pewnie. Nie ma problemu z mówieniem, co jest bardzo ważne tak naprawdę, jeżeli chodzi o język angielski, bo te stare metody pilnowały, żeby to była taka idealna poprawność, przez to powodowało to, że osoby bały się mówić. Natomiast tutaj mamy tą tak zwaną łatwość, znaczy Mateusz ma tak zwaną łatwość mówienia. Fajny ma akcent z tego względu, że To są dzieci, które się uczą od bardzo wczesnego etapu życia, więc ten akcent się bardzo fajnie tak układa, jest to taki naturalna wymowa. I jest to łatwe automatycznie dla niego. Bardzo, bardzo dużo słucha na różnych podcastów też na YouTubie i ja widziałem u niego taki progres w pewnym momencie, kiedy na początku słuchał po angielsku i dodawał sobie tekst, żeby to lepiej zrozumieć, natomiast teraz już w ogóle nie włącza w ogóle tego. Słucha po prostu sobie na bieżąco na słuchawkach i rozumie to, co tam, to, co jest mówione, prawda?
W sensie tekst, w sensie transkrypcja, napisy.
Tak, transkrypcja, tak, transkrypcja.
A jak ten angielski wpłynął na inne przedmioty, czy tam nauka wczesnego angielskiego, jak wpłynął?
Ja wiem, znaczy on raczej, jeżeli chodzi o taką naukę, to raczej specjalizuje się w rzeczach, które lubi, tak? Więc a to, co angielski mu na pewno ułatwił, to to, że Mateusz pracuje w programach graficznych i ten angielski dzięki temu, że właśnie ma znajomość tego angielskiego, ułatwiło mu pracę w tym programie, w tych programach generalnie i więcej mógł się nauczyć, tak? Bo wiadomo, że jeżeli chodzi o tego typu materiały, to większość materiałów jest nagrywana po angielsku, więc automatycznie on ma łatwiejszy dostęp do tych materiałów, więc łatwiej mu jest w stanie zrozumieć coś, łatwiej mu jest w stanie wymienić, łatwiej jest w stanie wymienić poglądy różnego rodzaju z innymi osobami ze świata tak naprawdę. Wiem, że Mateusz nawiązał kontakt również z jakąś grupą ze Stanów Zjednoczonych i z nimi rozmawiał, korespondował bez żadnego problemu. Także po prostu łamie bariery, tak? Znajomość języka łamie bariery, których już po prostu nie ma.
Czy tam jakiś konsultował, rozmawiał z nimi w sensie jakieś tam techniczne rzeczy związane z tą grafiką, czy takie,
Znaczy Mateusz... Znaczy... Tak. To chodziło o to, że Mateusz troszeczkę pracuje w grafice, pracuje w grafice 3D i tworzy różne projekty i oni mu zaproponowali, żeby on dla nich tam różne rzeczy robił. I właśnie, i uzgadniał z nimi szczegóły, tak.
czyli taka pierwsza praca, można powiedzieć.
Taka pierwsza praca, ale na zasadzie frajdy, a nie powiedzmy na zasadzie zarabiania pieniędzy.
No taki wolontariat, żeby się wykazać, nie?
Tak, taki wolontariat, żeby się nauczyć, powiedzmy, podszkolić, złapać kontakty.
No to.
Także łamie bariery, po prostu znajomość języka łamie bariery i pomaga, powiedzmy, w zaspokojeniu swojej ciekawości, swoich ewentualnie poszerzeniu wiedzy.
A ty, bo mówiłeś, że czytaliście te książki, jak był dwulatkiem, o tym, żeby małe dzieci uczyć.
Tak.
Czy To, co czytałeś wtedy i jeśli pamiętasz, no to tam była jakaś teoria, nie?
W tej chwili...
I teraz <clears throat> czy tą teorię zauważyłeś w życiu, w praktyce, że coś się z tego wydarzyło w życiu twojego syna?
Znaczy tam teoria była taka, że powiedzmy, jeżeli zaczynamy na wczesnym etapie, zaczynamy się uczyć tego języka angielskiego, to on przychodzi nam o wiele łatwiej i bardziej naturalnie. To powoduje również to, że każdy następny język też jest łatwiejszy do nauczenia się. Bo to jest po prostu, to chodzi o to, że mózg jest bardziej elastyczny tak naprawdę i to pomaga, tak? No łatwiej po prostu, łatwiejsza, później szybsze jest nauczenie się innych języków.
I co, zaobserwowałeś to w praktyce?
No generalnie Mateusz raczej nie ma takich problemów jakichś z nauką języków. Aczkolwiek to nie jest powiedzmy jego taka domena, gdzie to będzie rzecz, w którą on będzie chciał iść. To jest język angielski jest naprawdę dla niego tak naprawdę narzędziem, któremu pozwoli mu się rozwijać.
Czyli wydaje się, że w tą <clears throat> grafikę 3D pójdzie i
Tak, zdecydowanie. On już, że tak powiem, jest, jakby to użyć słowa, zafiksowany na tym punkcie i to jest jego, na ten moment, powiedzmy, wiadomo, że to jest 13-latek, jeszcze nie jest 13-latek, jest prawo 13-latek, ale to są jego zainteresowania, poświęca temu każdą wolną chwilę i siedzi i tworzy.
jak twoja żona, czy jego matka na to, jak wymienialiście, kiedyś rozmawialiście na temat, jak ten angielski wpłynął na niego?
Znaczy no, my czujemy, że tak powiem, no, dumę z tego, że nasz syn ma taką łatwość mówienia i w tym momencie nie ma bariery, nie ma takiej przeszkody. Była kiedyś taka wymiana i on w szkole, no bo teraz jest to często Erasmusy i tak dalej, tylko że on był jeszcze na takim wczesnym stosunkowo etapie, bo to był chyba bodajże w trzeciej klasie, więc jeszcze wtedy miał, z racji tego, że to dzieci, które przyjeżdżają, to nie jest trzecia klasa, tylko wiadomo, szósta, siódma, ósma klasa, więc on się wtedy jeszcze bał rozmawiać, ale bardzo chciał. Natomiast myślę, że jeżeli teraz by taka grupa dzieci przyjechała, to był pewnie jednym z pierwszych, który by próbował porozmawiać z tymi osobami, dowiedzieć się coś, jakie mają zwyczaje, jakie są zwyczaje ich kraju i tak dalej, i tak dalej. Także zainteresowania.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był Tomasz Śniegocki.
Dziękuję bardzo.
To było Angielski z przyszłością, rozmowy Helen Doron English, dzisiaj z Puław. Dziękuję bardzo za słuchanie i zapraszam do wysłuchania piosenki.
Tato i mamo, ja chcę wam coś powiedzieć, że chciałbym chwilkę dziś z wami posiedzieć i pobyć razem i wszystko wam powiedzieć, co mi na sercu leży.
Moi kochani, rodzice wciąż się spieszą i że tak trzeba, chcą, bym w to uwierzył, bo muszą zdobyć to, i tamto kupić, lecz wtedy cierpi miłość.
Mamo i tato, musicie się zatrzymać i rozluźnieni na łące wąchać kwiaty. Przytulić dzieci i naprawdę je zobaczyć, zanim dorosną i polecą w świat.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.
Hej tato, chodź, pogramy sobie w piłkę. Pobiegasz ze mną i dobrze ci to zrobi. Podwórko, gdzie biegają razem dzieci, 100 razy wolę niż siedzieć przy tablecie.
Hej mamo, zbliża się obiadu pora. Dziś mam ochotę, by zjeść surówkę spora.
Zamiast gotowe danie z mikrofali, szczególnie żeśmy razem w piłkę grali.
Mamo i tato, musicie się zatrzymać
i rozluźnieni na łące wąchać kwiaty.
Przytulić dzieci, naprawdę je zobaczyć, zanim dorosną i polecą świat.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are.
Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.
Mamo i tato, ja chcę wszystko wiedzieć, jak i dlaczego i skąd się biorą rzeczy. Chciałbym się uczyć bez ocen i ławek,
Jak z ławki sprawdzić, czemu rośnie trawa.
Chcę, by wysłuchał nas nasz nauczyciel, by nam pozwalał odkryć sekret życia
i tajemnice przepięknej natury. I jak odróżnić wielki sens od bzdury.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are.
Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.
Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change.
Happy kids, happy world.
You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat. Happy kids, happy world. You and me, let's make a change. Let's be aware of who we are. Szczęśliwe dzieci, szczęśliwy świat.